Hejka, witajcie na moim kanale, to jest Malinka Game i jak jeszcze nie subskrybujecie, subskrybujcie na mój kanał i jak filmik wam się spodoba, dajcie łapkę w górę i wchodzimy do filmika, więc dzisiaj gramy bardzo popularną grę Piggy. To jest, no, więc wchodzimy. Ja jeszcze nigdy w tą grę nie grałam, więc to będzie jakby dla mnie trochę takiego coś nowego i dla was, więc okej, możemy tutaj crawl, to fajnie. Okej, czyli idziemy sami. <laughs> Tak, ja w ogóle nie ruszam. Okej, ale... Okej. Nie mogę się ruszyć. Aha, mogę. <gasps> Czyli to jest jakaś nowa mapka. Nie wiem, gdzie my powinniśmy iść. Nie możemy tutaj, okej. Ktoś tu jest, okej. Ja idę z tym gościem. <gasps> Piggy tam jest! Ta muzyka, ta muzyka! Ona nas złapie. Ona jest za nami chyba. Dlaczego otwierasz te drzwi? Ten gościu chyba wie, co robi, dlatego za nim idę, ale nie jestem naprawdę pewna. <laughs> A! Dzięki, gościu, bo w ogóle mi uratowałeś życie. On idzie, okej. <laughs> No ogólnie tutaj jest na czas też, czyli jak ta świnka nas nie złapie, to znaczy, że uratowaliśmy, ale jak nas złapie, to wtedy... No to... Nie idzie tam! Szybko uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy! Normalnie nigdy... Nie, nie chowaj się tu. Już tu idzie. Ale straszna w ogóle muzyka jest, jak ona tu do ciebie przychodzi. <gasps> Nie!
Okej, <sighs> okej, więc no, okej, czyli zobaczmy innych ludzi, czyli to jest ten gość, Louis KDS, więc shoutout dla niego. To jest ten człowiek, który mi pomógł. Ten gościu, XXGamer19, to on jest koło PIGGY. <gasps> Ona go weźmie, czy on? I no to tyle mogę widzieć. Czy on jest taki dobry, powinnam za nim następnym razem iść, jak znowu będzie grał. I on, no za nim jest PIGGY. I teraz jest w miejscu, gdzie PIGGY nie może wejść, więc uciekł przed nim. Tak jakby. No. I tu teraz... Nie, to nie ja. Tutaj właśnie. Czyli musimy czekać, aż jeden z tych ludzi pójdzie, znaczy złapie. Jak złapie chyba jednego, to wtedy jeden z nich wygrywa. Bo nie wiem ile ogólnie. Widać, że tutaj są tylko trzech ludzi, więc no. Za nimi jest. Czyli, a jeden człowiek jest tą świnką. No. Więc tutaj musi mieć jakąś inną rzecz niż ten ma klucz, żeby tutaj pojechać, ale nie widać nigdzie. On próbuje tu wejść, ale i tak nie wejdzie. Tutaj on jest i no widać, że to w ogóle ja nie widziałam tej gry, bo ja chciałam ją nagrać bardzo dawno temu, ale tak pomyślałam, że o, nie chcę, bo trochę strasznie wygląda na tych filmikach, jak oglądałam na przykład. No, ale naprawdę fajna jest. Ona go złapie chyba. Jak on się na coś ten, bo ogólnie jak się ten na te pójdzie na te kwiatki, te drzewa co są, to wtedy się zatrzymuje tak po prostu. On jest tam. Czyli trochę długo tak będzie, więc zobaczę was, jak skończy się już runda i powiem wam, kto wygrał. Zobaczymy, kto wygra. Okej, powiem wam później po prostu. Okej, więc teraz ja jestem PIGGY. To jest ten dzień, że jestem PIGGY. Czyli najpierw tutaj zaczynamy. Nie jestem pewna, jak to będzie, bo chyba tylko jedna osoba tutaj jest i zobaczymy. O, czyli tutaj jest taki pokój. Touch player to catch them, czyli musimy dotknąć. You sadly nie mogę wchodzić jak ten. Mam takie te. I jestem PIGGY po prostu, no.
No, bardzo super, mamy taki pokoik, że możemy usiąść. Czyli muszę dotknąć na po prostu tego, który gra, żeby ten, o, okej, więc mamy. Ktoś już spadł. Nie jestem pewna. Gdzie miał być? Okej, mamy następną. Nie możemy tu skoczyć bardzo. Nie mogę jej ten złapać. Okej, czyli musimy... Okej, czyli dostawimy tą dziewczynę. Po prostu. Poczekajmy na nią. Na razie mi źle idzie, wiecie? Nie rozumiem. Czyli tu nie możemy, szczerze nic nie ma takiego, co potrzebujemy. Mamy ją, okej. Okej, teraz musimy szukać innych. Do góry szczerze nie chcę iść, bo myślę, że... O nie, utknęliśmy. Okej, jesteśmy. Nie ma nikogo? Nie ma. Słyszałam kogoś.
Trochę tak dziwnie mi grać w tą grę. I dlatego tak nie gadam. No bo tak to mój pierwszy czas oczywiście. Mamy go. Na razie myślę, że nam dobrze idzie. Nie jestem pewna, ile jeszcze jest ludzi. Tutaj jest akurat bardzo dobre miejsce na schowanie, bo nawet nie wiedziałam, że można... Chyba ktoś tam się chowa. Nie możemy zobaczyć, bo nie. Niestety nie możemy. Ktoś jeszcze? Tu jeszcze nie sprawdzałam. Nie jestem pewna, wiecie? Bo tutaj jest ogólnie duży ten. I no. Naprawdę nie jestem pewna, czy mamy wszystkich, czy jeszcze są jacyś. Zobaczę u góry, bo u góry jeszcze nie byłam tak dokładnie. Zobaczyć, że może ktoś tu jest, bo na pewno może być. Na pewno ktoś tu był. Ale że jest, to nie wiem. Kim mamy ją? Wygraliśmy! Chyba. Tak, więc oby wam się filmik i zobaczę was w następnym odcinku. Pa!